Drodzy w Chrystusie Panu, jakże niejednokrotnie faryzeusze i uczeni w Piśmie starali się Pana Jezusa zdeprecjonować, zostawiali mu czasami różne pytania, niewygodne pytania, ale dlatego tylko, aby Jezusa podłapać na błędnej nauce, żeby Pana Jezusa ośmieszyć, a nawet może i zdenerwować. Mieli różne, różne motywy. I dzisiaj słyszeliśmy również w Ewangelii, że uczniowie Jana dużo poszczą i modły odprawiają, podobnie też uczniowie faryzeuszów. Natomiast mówią do Jezusa: twoi uczniowie jedzą i piją. No, chyba to jest taka trochę rozbieżność, chyba nie tędy droga, chyba źle prowadzisz swoich uczniów. Tak mi się wydawało, że Pan Jezus zacznie się tłumaczyć, zacznie może jakoś filozofować, jakieś może jeszcze inne odpowiedzi im dawać. A Pan Jezus mówi do nich krótko, jakże bardzo dosadnie, o swojej nauce, która jest nową nauką. Nauką, która przede wszystkim nie opiera się na tradycjach jakichś zastarzałych nawet, czy może nawet i na jakichś faryzeuszów uczonych w Piśmie prawach wymyślonych. Przede wszystkim mówi o tym, że to wszystko, co oni do tej pory przestrzegali, czego przestrzegali faryzeusze, naród wybrany, to jest dobre, ale nie konieczne do zbawienia. Konieczna jest do zbawienia nauka Jezusa, czyli Ewangelia. Dobra nowina o zbawieniu. Bo właśnie po to przyszedł Chrystus, żeby człowieka wyrwać z tej niewoli, w którą nawet w samą zasadzkę popadli uczeni w prawie. Przecież ponad 600 zakazów, nakazów. Choćby kto nawet był bardzo pobożny, chciałby wszystkie te przykazania i nakazy, zakazy przestrzegać, nie był w stanie. Nie był w stanie. Dlatego Pan Jezus mówi przede wszystkim o tym wyzwoleniu człowieka w kierunku Pana Boga, a to wyzwolenie, które kieruje do Pana Boga i do drugiego człowieka, to jest przykazanie miłości. I właśnie na tym polega ta nowość. Jak w Starym Testamencie prawo Hammurabiego, oko za oko, ząb za ząb, tak tu w Ewangelii Pan Jezus powiada o miłości nawet nieprzyjaciół. Dlatego mówi Pan Jezus, że dopóki Pan młody jest z uczniami, oni nie poszczą, nie będą pościć, ale gdy zabraknie Jezusa, gdy zabraknie im właśnie Syna Bożego, będą pościć nie tylko te dni jakieś tam nakazane, będą więcej pościć. Więc moi drodzy, dlaczego post tak jest bardzo ważny? No właśnie. Swego czasu przyprowadzono do apostołów Ojciec przyprowadził swojego syna, swoje dziecko, żeby uwolnić od mocy zła, od mocy nienawiści szatańskiej. Apostołowie i Piotr modlili się, starali się, żeby wyrzucić tego złego ducha z tego człowieka, a jednak nie mogli. Gdy przyszedł Pan Jezus, proszę Pana Jezusa, żeby pomógł temu człowiekowi. Pan Jezus wyrzucił złego ducha. I wówczas pytają apostołowie: Panie, dlaczego my nie mogliśmy tego uczynić? I wówczas Pan Jezus odpowiada: bo ten rodzaj złego ducha wyrzuca się postem i modlitwą. Więc, moi drodzy, zobaczmy, jak ważną, wielką rzeczą jest post w naszym życiu. My jakoś nie chcemy bardzo pościć. Jakoś nam się serce nie skłania do tego, żeby pościć. Często widzę, gdy jestem na jakichś tam różnych miejscach, gdzie są spożywane posiłki, szczególnie piątek, jak widzę, ilu ludzi mięsem się objada. Wielu teraz nawet i na Wigilii już nie chcą zachować tradycji naszej polskiej, chrześcijańskiej, również mięsko. Żadnego postu. W piątki, żeby pościć. No właśnie, dlaczego piątek pościmy? Bo przecież w piątek Chrystus umarł na krzyżu. Gdy w naszych rodzinach przeżywamy rocznicę śmierci swoich najbliższych, zawsze z takim smutkiem wspominamy naszych zmarłych. Idziemy na cmentarz, palimy znicze, modlimy się przy grobie. Wspominamy z takim żalem i z taką nostalgią tego naszego najbliższego, którego pożegnaliśmy. A gdy Pana Jezusa przychodzi dzień śmierci, to tak jakbyśmy przechodzili do jakiegoś porządku dziennego. Dlatego trzeba nam, moi drodzy, popatrzeć na tą naukę Pana Jezusa, która jest nauką zbawienia człowieka. I chciejmy otworzyć się na naukę Pana Jezusa, by żyć nią. A w jaki sposób to uczynić? Czytajmy Pismo Święte w domach. Jak mówi święty Hieronim, nieznajomość Pisma Świętego jest nieznajomością Chrystusa. Dlatego czytajmy Pismo Święte, żebyśmy się umacniali w wyznawanej wierze i żeby dzisiaj ten pierwszy piątek miesiąca był oddanym dniem dla chwały Bożej i pożytku naszej duszy. Niech ta msza święta, w której obecnie uczestniczymy, będzie dla nas czasem takiej refleksji i zarazem dobroci serca skierowanej ku Panu Jezusowi. To serce, które nas tak bardzo ukochało. To serce, które zostało przebite za nasze grzechy. Za każdego z nas. My tak mówimy nieco ogólnie, za nasze grzechy, nasze winy.
Twoja, Anno, Grażyno, Beato, Janino i tak dalej, czy Krzysztofie, Andrzeju, Piotrze, tak dla każdego z nas Chrystus umarł. Każdy z nas ma swój, niestety, ten udział w grzechu, który rani serce Jezusa. Więc chciejmy nasze życie tak naprawić, czyli nawrócić, żeby Pan Bóg mógł cieszyć się z naszego życia, z nas samych i żebyśmy również innym przez nasze nawrócenie mogli wskazać drogę do Pana Boga. Bądźmy tymi drogowskazami, którzy wskazują na Chrystusa, którzy idą za Chrystusem i modlą się za tych, którzy się pogubili, żeby się nawracali, by również mieli życie. Amen. Przez Chrystusa, który z miłości ofiarował za nas swoje życie, skierujmy do Ojca wspólne prośby. Módlmy się za wszystkich wierzących, aby kochającemu sercu Pana Jezusa odpowiadali miłością z całej duszy i ze wszystkich sił. Ciebie prosimy. Módlmy się za misjonarzy i misjonarki, aby mocni w wierze i prowadzeni łaską Bożą zanieśli dobrą nowinę do każdego człowieka na świecie. Ciebie prosimy. Módlmy się za wszystkich obrażających Pana Boga grzechami, aby otrzymali łaskę opamiętania i szczerego nawrócenia. Ciebie prosimy. Módlmy się za naszych bliskich zmarłych, w sposób szczególny za zmarłych polecanych w czasie Najświętszej Ofiary, za Stanisława Sawadonis w 38. rocznicę śmierci, Janinę Sawadonis, aby przez ofiarę krzyżową Chrystusa weszli do wiecznego odpoczynku w niebie. Ciebie prosimy. W chwili ciszy podeślmy Panu Bogu nasze osobiste intencje.